Bezrobocie w Polsce jest dziś ponad dwa razy niższe niż średnia w Unii Europejskiej. I to nie clickbait, to dane z Eurostatu. We wrześniu 2025 roku stopa bezrobocia liczona według miary ILO, czyli tej stosowanej przez Eurostat, wyniosła u nas 3,2%. Dla porównania w Unii Europejskiej 6%, a w strefie euro 6,3%. I tu ważne doprecyzowanie. W Polsce funkcjonują dwie różne miary bezrobocia. Ta niska 3,2% to stopa bezrobocia zgodna z metodologią ILO, wykorzystywana do porównań międzynarodowych. Ale mamy też bezrobocie rejestrowane, oparte na danych z urzędów pracy. Ono wyniosło we wrześniu około 5,6%. Dwie różne metodologie, dlatego dwie różne liczby. Ale porównania z Unią Europejską zawsze robi się na tej pierwszej i właśnie dzięki niej wypadamy tak mocno. Skąd ta przewaga? Po pierwsze, nearshoring. Europa skraca łańcuchy dostaw, a Polska dzięki lokalizacji, infrastrukturze i skali rynku pracy stała się naturalnym kierunkiem relokacji produkcji i usług. Firmy przenoszą się bliżej rynków zbytu, a to generuje nowe miejsca pracy w logistyce, w przemyśle, no i w usługach. Po drugie, głęboka cyfryzacja gospodarki, szybki internet 5G, automatyzacja procesów, cyfrowa administracja, to wszystko sprawia, że firmy są bardziej produktywne, a im wyższa produktywność, tym większy popyt na pracowników. Po trzecie, Polska jako hub regionu. Ponad 500 tysięcy specjalistów IT, z czego około 90% biegle zna angielski. To potężny magnes dla inwestorów. Dlatego do Polski trafiają nie tylko centra usług wspólnych, ale też centra badawczo-rozwojowe, cyberbezpieczeństwo, no i software. To branże, które praktycznie wchłaniają każdą dostępną liczbę pracowników. I jeszcze jeden element, czyli demografia. Wchodzących na rynek pracy jest mniej niż tych, którzy z niego odchodzą. I choć to nie jest zdrowy powód, to faktem jest, że firmy rywalizują o pracowników bardziej niż kiedykolwiek. Pytanie, czy potrafimy wykorzystać tą przewagę, zanim inne kraje dogonią nas technologicznie? I czy w waszych branżach czujecie faktycznie ten rynek pracownika? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli chcecie kolejną porcję danych, proszę o łapkę, suba, no i widzimy się w kolejnym materiale.